Słońce, symbol źródła życia i światła. W wielu kulturach nazywane soul, a soul to dusza. Słońce to serce naszego układu słonecznego i w pewien sposób największa jego siła. Słońce to jeden z elementów dających. Jednak, żeby wejść w komunikację ze słońcem, trzeba wejść w pozycję pokory. Słońce to najprostsza droga do poznania swojej własnej duszy, lecz bez podejścia w praktyce nic człowiek nie osiągnie. Zrozumienie tego musi dojrzeć wraz z edukacją człowieka, wraz z jego własną dojrzałością. My, jako dzieci Stwórcy, jako ludy rdzenne, mamy zrozumienie, że Słońce jest źródłem energii prawdziwej miłości. Jeżeli człowiek nauczy się być w stosunku do Słońca odpowiednio pokornym, dużo słabszym niż Słońce, i pozwoli sobie na to, aby Słońce dawało, dopiero wówczas człowiek pozna nowy wymiar emocji, bowiem wówczas dotknie emocji miłości Słońca. Zrozumie też, jaką miłość powinien mieć, nieść. I emanować nią. Dziś człowiek szuka duszy, bowiem bardzo oddalił się od niej w pogoni za materią, za wygodami codziennego, materialnego życia, zapominając przy tym, że jest coś więcej niż tylko świat materii. A dusza nie ma namacalności, jednak człowiek lubi właśnie to, co namacalne. Bo to, co namacalne, tak naprawdę akceptuje jego umysł. Słońce w pewien sposób ma namacalność, bowiem możemy je zobaczyć swoim fizycznym wzrokiem, możemy poczuć jego ciepło. Dlatego droga ta jest najprostszą drogą do Stwórcy. Im bardziej człowiek będzie komunikował się ze Słońcem, tym bardziej. Będzie poznawał energię miłości. Jest to kluczowe w rozwoju człowieka, bo aby wejść na kolejny poziom emocji, trzeba zrozumieć, czym jest miłość. To podstawa podstaw. A słońce to najlepszy jej nauczyciel, to nauczyciel miłości istnienia. Bez oceny. Bez podziału na dobre i złe, bez warunku i bez oczekiwań. Najwyższym wymiarem fizycznym emocji jest to, kiedy człowiek ma miłość do każdego istnienia, kiedy jest w stanie kochać wszystkich równą miłością. Taki człowiek nie ma nawet najmniejszego zdenerwowania na jakiekolwiek istnienie. Ma pokorę do wszystkich istnień. Jednak bez umiejętności zastosowania w jednej sekundzie emocji, miłości na wszystkich i na wszystko, co żyje, człowiek nie da rady wejść na wyższy wymiar emocji. I właśnie łączenie się ze Słońcem jest w stanie nauczyć człowieka, jak to zrobić, jak wejść w wymiar poczucia, jak Słońce to robi. Od słońca człowiek może się nauczyć, jak świecić miłością, pokojem, pokorą i radością, bowiem słońce świeci na wszystkich każdą emocją. Jeżeli człowiek da słońcu miłość wypracowaną w sobie, to w interakcji ze słońcem otrzyma od słońca pakiet energii. Który pozwoli mu zrozumieć, kim jest, a co za tym idzie zrozumieć swoje komórki, swoje organy, swoje ciało, które jest świątynią duszy, zrozumieć całe życie, które wokół niego się toczy. Jednak gdy człowiek będzie miłość rezerwować tylko dla siebie samego, wówczas nigdy nie skomunikuje się ze słońcem. Bo nie będzie miał nawet chęci zobaczyć, jak Słońce to robi. A to Słońce właśnie jest w stanie elewować wszystkie fizyczne emocje powyżej wymiaru, który zna człowiek. Gdy człowiek nauczy się używać tych emocji w sposób, w jaki robi to Słońce, wówczas osiąga stan spokoju. Stan, że nic nie musi robić, bo czuje się bezpiecznie, bo czuje się dobrze i wie, że to, że nic nie musi robić, oznacza, że nie robi czegoś ze strachu, a robi, bo chce coś zrobić, a nie z powodu zagrożenia czy przymusu. Jednak, aby to zrozumieć, trzeba iść do słońca w sposób pokojowy. Stwórca stworzył słońce i ciebie człowieku, więc jako element jego kreacji, sam musisz wejść w interakcję z drugim elementem kreacji, jakim jest słońce, serce naszego układu słonecznego. Mając już tę wiedzę, co człowiek zrobi, żeby skomunikować się ze słońcem? To ty, sam człowieku, jesteś odpowiedzialny. Załączenie się poprzez słońce ze Stwórcą, i tylko i wyłącznie od Ciebie samego zależy, w jaki sposób tego dokonasz, i czy w ogóle tego dokonasz. O wschodzie słońca wstaje, swe oczy kieruje ku pierwszym promieniom słońca, i jako człowiek, w sile pól ten słabszy. Staję przed Słońcem jako tym silniejszym, sercem naszego układu słonecznego. Nakarmiony przez nie każdego dnia, w czasie wzrastania, w momencie doceniania harmonii istnienia, wyciszam swoje myśli. W ciszy i skupieniu wysyłam bezinteresowną miłość do Słońca. Miłość. Która jest we mnie. W poczuciu istnienia, wdzięczności i spokoju, obdarowuje słońce całym swoim jestestwem oraz całą wypracowaną przez siebie energią. Zmianę zaczynam od siebie: być uczciwym wobec siebie, czyli swojej własnej duszy. W świecie materii powiemy cecha człowieka, która polega na wywiązaniu się z danego słowa, na przestrzeganiu reguł społecznych, nawet gdy inni tego nie widzą ani nie oczekują. To sprawiedliwe traktowanie siebie i innych. Nie okłamywanie siebie ani innych, nie oszukiwanie siebie ani innych, to prawdomówność przede wszystkim wobec siebie i innych. Potocznie uczciwy to taki jak należy. Dziś już wiem, że uczciwość do samego siebie to stanięcie w prawdzie przed samym sobą. To szczerość do samego siebie, czyli do swojej duszy. Czy umiem się zatrzymać, spojrzeć sobie w oczy i szczerze sobie odpowiedzieć, jak traktuję siebie, swoje ciało, organy, każdą komórkę swojego ciała? Czy siebie nie okłamuję w różnych aspektach? Czy jestem dobrym człowiekiem? Niech będzie to refleksją na poranne godziny, aż do momentu południowych obrzędów, pokoju i miłości.